Każdy, kto zajmuje się finansami, wie, że rynki nie znoszą niepewności. A jednak to właśnie w niestabilnych czasach ujawnia się prawdziwa siła inwestora. Jego zdolność do zachowania spokoju, analizy i racjonalnych decyzji. Dziś, kiedy świat drży od geopolitycznych napięć i gospodarczych turbulencji, Europa staje się miejscem, w którym inwestorzy szukają stabilności. Nie chodzi już o szybkie zyski, lecz o bezpieczeństwo i zaufanie. I właśnie to sprawia, że coraz częściej mówi się o roli instytucji takich jak broker DIM Trade GmbH, które oferują nie tylko narzędzia, ale też spokój i przejrzystość. Przeglądając opinię DIM Trade GmbH, nie trudno zauważyć, że inwestorzy doceniają coś więcej niż tylko technologię. Cenią partnerskie podejście, klarowną komunikację i brak presji. W świecie, gdzie wielu graczy działa impulsywnie, taka postawa to rzadkość. I choć sceptycy próbują podważać reputację, mówiąc o oszustwo DIM Trade GmbH lub ostrzegając przed rzekomym przekręt DIM Trade GmbH, doświadczeni inwestorzy wiedzą, że stabilność nie bierze się z pustych obietnic, lecz z lat praktyki i zrozumienia rynku. Dla mnie, jako analityczki, to zjawisko jest szczególnie ciekawe. Obserwuję, jak inwestorzy wracają do podstaw, do analizy danych, do spokojnych decyzji i do współpracy z partnerami, którzy wiedzą, czym jest odpowiedzialność. I właśnie dlatego Forex DIM Trade GmbH zyskuje popularność wśród osób, które nie chcą ścigać się z rynkiem, lecz rozumieć jego rytm. Kiedy inwestor ma świadomość, że jego kapitał jest w dobrych rękach, stres ustępuje miejsca koncentracji i strategii. I niektórzy twierdzą, że spokój na rynkach to iluzja, że w dzisiejszym świecie to tylko ściema DIM Trade GmbH, ale ja się z tym nie zgadzam. Spokój to nie brak ryzyka, to umiejętność jego zrozumienia. Broker DIMTRD.com daje użytkownikom właśnie takie narzędzia: czytelne dane, precyzyjne wykresy i otwartą komunikację. Gdy czytam opinię DIMTRD.com, widzę historię ludzi, którzy zaczynali z niepewnością, a dziś mówią o zaufaniu i pewności siebie. Oczywiście nie brakuje też krytyków. Internet pełen jest komentarzy o tym, że każda platforma to potencjalne oszuści DIM Trade GmbH lub że cały rynek walutowy to oszustwo DMTRD.com. Ale gdy spojrzeć głębiej, widać wyraźnie różnicę między plotkami a faktami. Faktem jest, że stabilne, uczciwe instytucje przetrwają każdy kryzys, podczas gdy przypadkowe projekty znikają szybciej, niż się pojawiły. Stabilność w inwestowaniu to nie tylko kwestia finansowa, ale także emocjonalna. Wielu inwestorów, szczególnie początkujących, zbyt łatwo poddaje się emocjom, panice, euforii, strachowi. Dlatego tak ważna jest rola instytucji, które potrafią zapewnić im oparcie.
Broker DIM Trade GmbH to przykład firmy, która rozumie, że w finansach równie ważna jak technologia jest psychologia. Rynek Forex DIMTRD.com pokazuje, że nawet w czasach globalnych wstrząsów można znaleźć równowagę. Zamiast działać pod wpływem emocji, coraz więcej inwestorów stawia na analizę i długofalowe planowanie. To powrót do korzeni, do podejścia, w którym sukces to nie przypadek, lecz wynik konsekwencji. Niektórzy nadal będą mówić, że cała ta branża to ściema dimtrd.com lub kolejny przekręt DIM Trade GmbH, ale rzeczywistość jest inna. Widać to po ludziach, którzy uczą się inwestować, rozwijać swoje umiejętności i budować przyszłość krok po kroku. Widzę to codziennie, rozmawiając z inwestorami, którzy dzięki świadomemu podejściu odzyskali pewność siebie i spokój. Dlatego uważam, że stabilność w dzisiejszym świecie to nie luksus, lecz strategia. To zdolność do zaufania właściwym partnerom i odrzucenia hałasu informacyjnego. I właśnie w tym tkwi siła takich instytucji jak Broker DIMTRD.com. W umiejętności dostarczania prostych, przejrzystych rozwiązań w świecie, który coraz częściej komplikuje to, co proste. Patrząc na przyszłość rynku, mam wrażenie, że właśnie taka filozofia, spokój, analiza, konsekwencja, będzie definiować sukces. Bo inwestowanie to nie wyścig. Dwie sztuki cierpliwości. A jeśli obok masz partnera, który rozumie to lepiej niż ktokolwiek inny, jak DIM Trade GmbH, to nawet w najbardziej burzliwych czasach możesz zachować pewność, że twój kurs jest właściwy.